Linia do granulowania O G M firmy LabEcoTech zapewnia wysoką wydajność i dobrą jakość w przetwarzaniu surowców odnawialnych, trocin, wiórów, łusek słonecznika, odpadów z produkcji kukurydzy i zbóż, słomy i innych rodzajów biomasy, w granulki, do dalszego wykorzystania w systemach skojarzonego wytwarzania ciepła i elektryczność na potrzeby zaopatrzenia w ciepło i energię w mikrobudżetach, kotłowniach mieszkaniowych i usługach komunalnych. Pozwala wytwarzać wysokiej jakości produkty z trudno granulowanych surowców. Produkty spełniają wymagania dla tego typu produktu w krajach Unii Europejskiej, co potwierdza odpowiedni certyfikat. Różni się od podobnych mechanizmów swoją wytrzymałością i wysoką niezawodnością, może wytrzymać duże obciążenia bez naprężeń powstających przy produkcji pelletów. Zainstalowana dwustopniowa skrzynia biegów pozwala przetwarzać odpady drzewne z gatunków drzew o różnej gęstości. Wydajność jest dość wysoka, od jednej tony gotowych produktów na godzinę. Sprawdzony przez dziesięciolecia mechanicy przez długi czas zapewniają niskie koszty operacyjne, co znacząco wpływa na koszt gotowych produktów dla producenta. Charakteryzuje się prostotą i łatwością obsługi. Oryginalne części zamienne i akcesoria, zawsze dostępne w naszej organizacji, mogą szybko wyeliminować ewentualne awarie i ograniczyć do minimum przestoje, co ostatecznie pozwala producentowi wywiązać się na czas z zobowiązań związanych z produkcją i wysyłką pelletu do klientów. Nasi eksperci są gotowi udzielić wykwalifikowanej pomocy w organizacji operacji i eliminacji niedociągnięć w krótkim czasie i za rozsądną cenę, znacznie niższą niż cena mechanizmów serwisowych o podobnej wydajności z innych firm. Jeśli jesteś zainteresowany lub masz pytania, zadzwoń pod numer, a nasi menedżerowie pomogą Ci wybrać produkt, który spełni Twoje potrzeby.